Pochwalony Jezus Chrystus. Tutaj, przy wodogrzmotach Mickiewicza, w tym właśnie huku spienionych wód, pragnę, kochani, jakby na przekór urodzie tego miejsca, a może właśnie nie na przekór, tylko korzystając z tej urody, powiedzieć wam o tym, jak bardzo ważny jest rachunek sumienia. Jak bardzo zamęt tego świata, szum, zgiełk różnych ideologii, ludzkich podań, przekazywanych sobie przekonań, potrafi człowieka ograniczyć w takiej prawdziwym sposobie i w takiej formie przyznania się do grzechu, przyznania się do tego, co złe. Rachunek sumienia zawsze winniśmy poprzedzić modlitwą do Ducha Świętego, a tą modlitwę do Ducha Świętego poprzedzić chwilą skupienia i ciszy, takiego wyciszenia, żeby usłyszeć w sobie, w głębi sumienia, to, co Duch Święty, sam Pan Bóg nam rozświetla i mówi, to w twoim życiu było złe, to było coś, co cię niszczy, to było coś, co psuje twoje relacje z bratem, z siostrą, z mamą, z tatą, z kolegą, koleżanką w klasie. To są takie rzeczy, które podsunął ci szatan. Nawet jeśli nie myślałeś bezpośrednio o nim, wpłynęła na to jakaś pokusa. I dlatego warto je wszystkie w sobie poodkrywać, wszystkie znaleźć, aby je w tym pierwszym warunku dobrej spowiedzi, w rachunku sumienia, wyłowić, nazwać i przygotować do wrzucenia w otchłań Bożego miłosierdzia. Nie dajcie się nigdy szumowi, zgiełkowi, własnym pomysłom, przekonaniom, podstępom złego ducha nakłonić do tego, by jakakolwiek sprawa przez wasze sumienie była pominięta, albo co gorsza, przez waszą wolę była schowana w cień, do jakiegoś zaułka. To nieważne, według mnie to było dobre, nie zgadzam się z tym, że to grzech. Pan Bóg jest takim Ojcem, Pan Jezus jest takim pasterzem i Zbawicielem, który wszystko, czego od nas oczekuje, W czym nam chce pomóc, czyni dla naszego dobra, dla naszego zbawienia. Więc tutaj przy tym fragmencie ścieżki do Morskiego Oka, w którym wielu ludzi, dzisiaj trochę mniej, podziwia wodogrzmoty Mickiewicza i słucha tego huku, tego pięknego, przejmującego. My trochę przeciwnie hałasowi tego miejsca, takiemu pięknemu, przyrodniczemu hałasowi. Zapamiętajmy, i wam tego życzę, żebyście zawsze do rachunku sumienia przystąpili w ciszy, z otwarciem na natchnienia Ducha Świętego i wyłowili wszystko, co w waszym życiu było grzechem. Z Bogiem.